Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że przepraszasz pierwszy, nawet gdy nie jesteś pewien, czy to twoja wina? Stoisz tam, serce wali ci jak młotem, a słowa przepraszam wypływają z twoich ust szybciej niż myśl. I potem się zastanawiasz, dlaczego zawsze ja muszę być tym pierwszym? Prawda jest taka, że nie wszyscy mają tę samą zdolność. Nie wszyscy potrafią odłożyć ego na bok i zrobić ten pierwszy krok w stronę pojednania. Ale są znaki zodiaku, które robią to naturalnie, jakby było to wpisane w ich DNA. Dzisiaj odkryjemy, które znaki zodiaku zawsze przepraszają pierwsze. I być może rozpoznasz w tym siebie. Być może wreszcie zrozumiesz, dlaczego twoje serce nie pozwala ci spać spokojnie, gdy ktoś, kogo kochasz, jest na ciebie zły. Zanim zaczniemy, zostaw subskrypcję i dzwonek, bo ten kanał to twoje codzienne źródło kosmicznej mądrości. I napisz w komentarzu, czy ty jesteś osobą, która przeprasza pierwsza? Bardzo chcę poznać twoje doświadczenia. A teraz zanurzmy się w ten temat. Przepraszanie jako pierwszy często jest postrzegane jako słabość. Dlaczego ja mam się ukorzyć? Myślimy. To przecież nie ja zacząłem tę kłótnię. Ale pozwól, że ci coś powiem. Przepraszanie jako pierwszy to nie słabość. To siła, to odwaga, to inteligencja emocjonalna w jej najczystszej formie. Kiedy przepraszasz pierwszy, nie przyznajesz się do porażki. Pokazujesz, że związek jest dla ciebie ważniejszy niż twoje ego. Że kochasz tę osobę bardziej niż swoją dumę. Że jesteś na tyle dojrzały emocjonalnie, by zrobić ten trudny pierwszy krok. I widzisz, niektóre znaki zodiaku mają to zakodowane w swojej naturze. Ich empatia, ich wrażliwość, ich głęboka potrzeba harmonii sprawiają, że nie potrafią żyć z napięciem między sobą a ukochanymi osobami. Nie chodzi o to, że są słabi. Chodzi o to, że są na tyle silni, by przyznać, że pokój jest ważniejszy niż racja. Zastanów się przez chwilę nad własnymi postawami. Jak reagujesz po kłótni? Czekasz, aż druga osoba się zbliży, czy może ty jesteś tym, który robi ten pierwszy krok? Ryby to znak, który czuje wszystko. Dosłownie wszystko. Wchodzisz do pokoju smutny, a ryby już to wiedzą, zanim powiesz choć słowo. Śmiejesz się, ale w środku płaczesz? Ryby to widzą. Ta nadprzyrodzona empatia sprawia, że ryby nie potrafią znieść widoku ranionej osoby. Zwłaszcza jeśli to one miały jakikolwiek udział w tym bólu. Kiedy dochodzi do kłótni, ryby nie myślą kategoriami, kto ma rację.
One czują ból drugiej osoby tak intensywnie, jakby był ich własny. I to uczucie jest dla nich nie do zniesienia. Więc co robią? Przepraszają. Pierwszymi. Szybko. Czasami nawet za rzeczy, które nie były ich winą. Czy to jest zdrowe? Nie zawsze. Czy to pokazuje ich piękną duszę? Absolutnie. Wyobraź sobie sytuację. Ty i twój partner macie cichą kłótnię. Nie krzyczycie, nie trzaskacie drzwiami, ale powietrze jest gęste od niewypowiedzianych słów. Większość znaków zodiaku potrafi żyć w tym napięciu, przynajmniej przez jakiś czas. Ale nie ryby. Ryby czują każdą falę negatywnej energii. Czują smutek partnera, jego rozczarowanie, jego ból. I to uczucie staje się ich własnym. Nie mogą oddzielić swoich emocji od emocji innych. I właśnie dlatego zrobią wszystko, żeby przywrócić harmonię. Przepraszam, szepczą ryby, nawet gdy ich racjonalny umysł mówi im, że to nie ich wina. Bo ich serce mówi coś innego. Ich serce mówi: ta osoba cierpi, a ja mogę to zatrzymać. W miłosnych nieporozumieniach, w cichych konfliktach, w emocjonalnych burzach. Ryby zawsze będą mostem między wojną a pokojem. One nie walczą, żeby wygrać. One walczą, żeby wszyscy czuli się dobrze. I wiesz co? Ludzie to czują. Kiedy ryby przepraszają, to nie są puste słowa. To głęboka, autentyczna troska. To widzę cię, rozumiem cię i nie mogę znieść myśli, że jesteś zraniony. Efekt w relacjach? Ludzie czują się przy rybach kompletni, rozumiani, widziani w swojej pełnej emocjonalnej prawdzie. I to tworzy więzi tak głębokie, że mogą przetrwać wszystko. Więc zapytam cię, czy wyczuwasz emocje innych, zanim jeszcze zostaną wypowiedziane? Czy ich ból staje się twoim bólem? Jeśli tak, to nosisz w sobie serce ryb. I to nie jest przekleństwo, chociaż czasami tak się wydaje. To błogosławieństwo. To twoja zdolność do kochania w sposób, którego większość ludzi nigdy nie pozna. Jeśli jesteś rakiem lub znasz raka, wiesz dokładnie, o czym mówię. Rak nie potrafi spać spokojnie, gdy w jego domu czy sercu jest napięcie. To znak, dla którego emocjonalna harmonia jest jak powietrze. Po prostu nie może bez niej żyć. Kiedy dochodzi do kłótni, rak fizycznie to odczuwa. Jego wrażliwa dusza kurczy się pod ciężarem konfliktu. I nawet jeśli wie, że nie był tym, który zaczął, to on będzie tym, który zakończy tę wojnę. Dlaczego? Bo dla raka więź emocjonalna z rodziną i przyjaciółmi jest święta. On nie buduje powierzchownych relacji. Gdy ktoś wchodzi do jego serca, zostaje tam na zawsze. I właśnie dlatego nie może znieść myśli, że ktoś, kogo kocha, jest na niego zły.
Wyobraź sobie typową scenę. Jest wieczór, rak siedzi w swoim pokoju, a między nim a kimś bliskim zawisła ta straszna cisza po kłótni. Może nawet mieli rację. Może druga osoba przesadziła. Ale to rak pierwszy wyśle wiadomość. To rak pierwszy zapuka do drzwi. To rak powie te dwa magiczne słowa. Przepraszam. Czy to oznacza, że rak jest słaby? Absolutnie nie. Rak jest jednym z najsilniejszych znaków w zodiaku, właśnie dlatego, że ma odwagę być wrażliwy. Ma odwagę pokazać swoje serce. W rodzinnych dyskusjach, w małych nieporozumieniach romantycznych, w konfliktach w bliskim kręgu. Rak zawsze będzie tym, który pierwszy wyciągnie rękę. Bo dla niego pokój w domu to nie luksus, to konieczność. I efekt? Ludzie wokół raka czują się bezpiecznie. Wiedzą, że mogą być sobą, bo nawet jeśli zrobią błąd, rak nie odwróci się od nich. Rak stworzy most, nawet jeśli będzie to wymagało od niego zejścia ze swojej dumy. Więc odpowiedz sobie szczerze. Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że ustępujesz, żeby zachować spokój, nawet gdy nie czujesz się winny? Jeśli tak, to masz w sobie energię raka. To nie jest słabość. To twoja supermoc. To twoja zdolność do kochania głębiej niż twoje ego. Strzelec to znak wolności, przygody, optymizmu. Ale jest coś, co ludzie często pomijają. Strzelec ma ogromne, hojne serce. Serce, które nie potrafi znieść myśli, że ktoś, kogo kocha, jest w bólu. Kiedy dochodzi do kłótni, strzelec może być ognisty. Może powiedzieć rzeczy na gorąco, może walczyć za swoje przekonania. Ale potem, kiedy emocje opadną, strzelec robi coś pięknego. Zastanawia się nie kto wygrał, ale jak to wpłynęło na osobę, którą kocham. I jeśli widzi, że jego słowa czy czyny zraniły kogoś ważnego, strzelec nie będzie czekał. Podejdzie pierwszy, przeprosi pierwszy, bo dla strzelca relacja jest zawsze ważniejsza niż racja. Wyobraź sobie kłótnię między przyjaciółmi. Strzelec powiedział coś ostrego. Może to była prawda, może nawet trzeba było to powiedzieć, ale teraz jego przyjaciel jest zraniony. I co robi strzelec? Nie czeka na przeprosiny, nie trzyma urazy. Strzelec wychodzi ze swoim wielkim sercem i mówi: hej, przesadziłem, to było zbyt ostre. Jesteś dla mnie ważny i nie chcę, żebyśmy się tak rozstali. To jest hojność. To jest altruizm. To jest stawianie uczuć drugiej osoby ponad swoją dumą.
W kłótniach między przyjaciółmi, w konfliktach zespołowych, w romantycznych nieporozumieniach. Strzelec jest tym, który pierwszy wyciąga rękę. Bo strzelec rozumie coś fundamentalnego. Życie jest za krótkie, by marnować je na urazy. Strzelec jest znakiem, który kocha przygody, ale jego największą przygodą jest ludzka więź. I będzie chronił tę więź z całą swoją energią. Ludzie czasami wykorzystują hojność strzelca. Wiedzą, że strzelec przeprosi, więc nie zawsze sami biorą odpowiedzialność. Ale strzelec to robi nie dlatego, że jest naiwny. Robi to, bo wybiera miłość ponad ego. Kiedy strzelec przeprasza, to jest szczere. Nie ma w tym manipulacji ani ukrytych intencji. Po prostu zraniłem cię i mi przykro. Co mogę zrobić, żeby to naprawić? Efekt? Strzelec inspiruje wzajemność. Ludzie wokół niego uczą się, że można być silnym i jednocześnie wrażliwym, że można mieć mocne przekonania i jednocześnie być elastycznym w relacjach. Strzelec tworzy więzi, które przetrwają wszystko. Bo ludzie wiedzą, że nawet jeśli będą kłótnie, a będą, strzelec nigdy nie pozwoli, żeby duma zniszczyła coś pięknego. Więc pomyśl, czy kładziesz uczucia innych ponad swoje własne? Czy jesteś gotów zachować przyjaźnie, miłość i harmonię grupy, nawet jeśli to wymaga od ciebie zrobienia pierwszego kroku? Jeśli tak, to masz ducha strzelca. I to jest dar. Być tym, który buduje mosty zamiast murów. Być tym, który wybiera miłość, nawet gdy to trudne. Pamiętaj, przepraszanie jako pierwszy nie jest aktem rezygnacji. To akt odwagi i wielkoduszności. Panna to znak, który widzi wszystko. Każdy szczegół, każdy niuans, każdy mały błąd. Nic nie umknie uwadze panny. I wiesz, co jest w tym piękne? Panna widzi też swoje własne błędy. Podczas gdy większość ludzi broni się, racjonalizuje, szuka wymówek, panna robi coś niezwykłego. Przyznaje się. Szybko. Czasami nawet za szybko. Tak, to była moja wina. Przepraszam. To nie jest masochizm, to jest szczerość. To jest odpowiedzialność emocjonalna w jej najczystszej formie. Wyobraź sobie małe nieporozumienie. Powiedziałeś coś, co zostało źle zrozumiane. Większość ludzi by mówiła, ale ja nie to miałem na myśli. To ty źle zrozumiałeś. Ale panna? Panna mówi, przepraszam. Powinienem był to wyrazić jaśniej. Nie chciałem cię zranić. Widzisz różnicę? Panna nie walczy o to, by mieć rację. Panna interesuje się tym, by sytuacja została naprawiona. Efektywnie. Szybko.
Zanim mały problem urośnie w wielką kłótnię. Ta spostrzegawczość sprawia, że panna często widzi nadchodzący konflikt, zanim jeszcze się rozpocznie. Widzi napięcie w oczach drugiej osoby, słyszy zmianę tonu w głosie. I zamiast czekać, aż bomba wybuchnie, panna gasi zapalnik. Hej, czy wszystko w porządku? Czuję, że coś jest nie tak. To jest prawdziwa inteligencja emocjonalna. Nie czekać na katastrofę, ale działać zapobiegawczo. W codziennych nieporozumieniach, w konstruktywnej krytyce, w małych konfliktach panna jest tym znakiem, który podchodzi pierwszy. Bo panna rozumie coś fundamentalnego. Im dłużej czekasz z rozwiązaniem problemu, tym większy on się staje. Ludzie czasami myślą, że panna jest zbyt krytyczna. I to prawda. Panna widzi niedoskonałości wszędzie. Ale co jest często pomijane, to fakt, że panna jest najbardziej krytyczna wobec siebie samej. Kiedy panna przeprasza, to nie jest pusta uprzejmość. To autentyczne uznanie. Popełniłem błąd. Widziałem to, przeanalizowałem i biorę za to odpowiedzialność. Efekt w relacjach. Ludzie ufają pannie. Wiedzą, że panna jest autentyczna, przejrzysta, uczciwa. Że jeśli panna mówi przepraszam, to naprawdę to czuje. I że jeśli panna mówi to nie była moja wina, to prawdopodobnie faktycznie nie była. Ta autentyczność tworzy relacje oparte na prawdzie. Nie ma gier, nie ma manipulacji, nie ma udawania. Tylko szczera, czasami niewygodna, ale zawsze prawdziwa komunikacja. Więc zapytam cię, czy masz odwagę podejść pierwszy, nawet gdy jesteś zraniony? Czy potrafisz zobaczyć swoją rolę w konflikcie i ją przyznać? Jeśli tak, to masz w sobie uczciwość panny. I to jest rzadka cnota. W świecie pełnym ludzi, którzy nigdy nie przyznają się do błędu, ktoś, kto mówi tak, to była moja wina, jest jak oddech świeżego powietrza. Waga to znak, dla którego równowaga to nie tylko słowo, to sposób życia. Kiedy patrzysz na wagę, widzisz kogoś, kto zawsze stara się być sprawiedliwy, kto waży każde słowo, każdą decyzję. I właśnie dlatego, kiedy dochodzi do konfliktu, waga analizuje sytuację z każdej strony. Co ja zrobiłem? Co oni zrobili? Gdzie jest prawda? Ale nawet jeśli waga dochodzi do wniosku, że nie była głównym winowajcą, często i tak przeprosi pierwsza. Dlaczego? Bo waga rozumie coś fundamentalnego. W większości kłótni nie ma wyraźnego czarno-białego podziału. Jest szara strefa. I zamiast walczyć o to, kto ma rację, waga woli przywrócić pokój. Wyobraź sobie konflikt w pracy. Dwa zespoły się kłócą, atmosfera jest napięta, nikt nie chce ustąpić, a potem wchodzi waga. Spokojnie ocenia sytuację, widzi perspektywę obu stron i robi coś, czego nikt się nie spodziewał. Przeprasza.
Przepraszam za mój udział w tej sytuacji. Co możemy zrobić, żeby to naprawić? To nie jest słabość. To jest mistrzostwo dyplomacji. Waga wie, że czasami najpotężniejszym ruchem jest nie walczyć o zwycięstwo, ale stworzyć przestrzeń dla rozwiązania. W konfliktach społecznych, w nieporozumieniach w pracy, w dyskusjach w grupach przyjaciół. Waga jest tym znakiem, który pierwszym podnosi białą flagę. Nie dlatego, że się poddaje, ale dlatego, że widzi większy obraz. Ludzie często mylą dyplomację wagi z brakiem kręgosłupa, ale to nie może być dalsze od prawdy. Waga ma bardzo silny kręgosłup moralny. Po prostu wybiera swoje bitwy mądrze i wie, że niektóre bitwy nie są warte straty relacji. Kiedy waga przeprasza, robi to z pełną świadomością. To nie jest impulsywna reakcja, to przemyślana decyzja. Pokój jest ważniejszy niż moje ego. Efekt? Waga tworzy stabilne, długotrwałe relacje. Ludzie wiedzą, że mogą na nią liczyć jako na mediatora, jako na tego, który zawsze znajdzie sposób, żeby wszystkie strony czuły się usłyszane. Waga uczy nas czegoś pięknego, że możesz być silny i jednocześnie elastyczny, że możesz mieć rację i jednocześnie wybierać harmonię. Więc zastanów się, czy kładzie pokój ponad dumę w swoich relacjach? Czy jesteś w stanie zobaczyć obie strony konfliktu, nawet gdy jesteś osobiście zaangażowany? Jeśli tak, to masz w sobie mądrość wagi. I to jest rzadki dar. W świecie, który cały czas woła walcz o swoje, waga cicho mówi: a może po prostu możemy być w pokoju? I często to właśnie ta cicha mądrość zmienia wszystko. A teraz chcę, żebyś się na chwilę zatrzymał i naprawdę to przemyślał. Żyjemy w świecie, który cały czas mówi nam: bądź silny, nie pokazuj słabości, nie pozwól, żeby cię zdeptali. I gdzieś w tym wszystkim zapomnieliśmy o czymś fundamentalnym. Prawdziwa siła to nie trzymanie się swojej dumy. Prawdziwa siła to odwaga, by ją odpuścić. Kiedy przepraszasz pierwszy, nie mówisz jestem słaby. Mówisz ta relacja jest dla mnie na tyle ważna, że jestem gotów zrobić pierwszy krok w stronę uzdrowienia. To nie jest łatwe. Każda komórka w twoim ciele może krzyczeć, ale to nie ja zacząłem. Twoje ego może protestować. Ale twoje serce wie lepiej. Twoje serce rozumie, że w końcu życia nie będziesz liczył, ile razy miałeś rację. Będziesz pamiętał ludzi, których kochałeś. Relacje, które zbudowałeś. Momenty, kiedy wybrałeś miłość ponad dumę. Te znaki, o których dzisiaj rozmawialiśmy, rak, ryby, waga, panna, strzelec, one wszystkie nas uczą czegoś pięknego. Uczą nas, że empatia to nie słabość, że wrażliwość to siła, że odwaga pokazania się, odwaga przeproszenia, odwaga zrobienia pierwszego kroku, to są rzeczy, które naprawdę zmieniają świat.
Nie każdy ma ten dar. Nie każdy potrafi odłożyć swoje ego na bok i powiedzieć te trudne słowa: przepraszam, zrobiłem źle. Jak mogę to naprawić? Ale jeśli ty potrafisz, jeśli ty jesteś osobą, która przeprasza pierwsza, to wiedz, że jesteś wyjątkowy. Twoja zdolność do kochania jest większa niż twoja potrzeba wygrywania. Twoja empatia jest głębsza niż twoje ego. I to jest coś, z czego powinieneś być dumny. Więc następnym razem, gdy złapiesz się na tym, że przepraszasz pierwszy, nawet jeśli nie czujesz, że to twoja wina, nie myśl o tym jako o porażce. Pomyśl o tym jako o akcie miłości. Jako o wyborze, którego dokonujesz świadomie. Wybierasz pokój, wybierasz relacje, wybierasz miłość. I to, mój drogi, jest najpotężniejszym wyborem, jakiego możesz dokonać. I tak dochodzimy do końca naszej kosmicznej podróży dzisiaj. Rozmawialiśmy o 5 znakach, które zawsze przepraszają pierwsze. Czuły rak, empatyczne ryby, dyplomatyczna waga, odpowiedzialna panna i hojny strzelec. Te znaki pokazują nam, że przepraszanie jako pierwszy nie jest słabością, to siła, to odwaga, to mądrość emocjonalna, której tak bardzo potrzebujemy w dzisiejszym świecie. A teraz twoja kolej. Czy rozpoznajesz się w którymś z tych znaków? Czy ty jesteś osobą, która przeprasza pierwsza? Napisz mi w komentarzach. Bardzo chcę poznać twoje doświadczenia. Jaki jest twój znak zodiaku i jak radzisz sobie z konfliktami? Jeśli ten film przemówił do twojego serca, zostaw subskrypcję. Kliknij dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych kosmicznych odkryć. I udostępnij to wideo komuś, kto, jak ty, ma odwagę przepraszać pierwszy. Pamiętaj, twoja wrażliwość to nie przekleństwo. To dar, to twoja supermoc. I świat desperacko potrzebuje więcej ludzi takich jak ty. Do zobaczenia w następnym odcinku. A do tego czasu kochaj odważnie, przepraszaj szczerze i nigdy nie zapominaj, że pokój jest zawsze ważniejszy niż racja. Cześć!